Już najbliższy weekend, 31. Wiosenny młodzieżowy pokaz koni arabskich czystej krwi w Białce, czyli tam pokazujemy to, co mamy najlepsze, bo przecież Lubelszczyzna słynie ze stadnin koni. No oczywiście jedna z najsłynniejszych stadnin to jest Janów Podlaski, ale dzisiaj przenosimy się do Białki, bo właśnie tam odbędzie się młodzieżowy pokaz koni.
Jarosław Skrzypek, Stadnina Koni w Białce. Panie Jarosławie, co dokładnie będzie się działo w ramach tego młodzieżowego pokazu?
W najbliższy weekend, czyli w sobotę i niedzielę w Białce, podczas 31. już pokazu zaprezentujemy to, co jest najlepsze w polskiej hodowli konia arabskiego czystej krwi, zarówno w hodowli narodowej, państwowej, jak również w hodowli prywatnej. Do udziału w tym roku podczas tej edycji zgłosiła się rekordowa ilość hodowców, wystawców. Na białeckim ringu na terenie stadniny koni pokaże się aż 107 koni czystej krwi arabskiej. Dodam tutaj, że jest to młodzieżowy pokaz, czyli pokażą się najlepsze konie w wieku od roku do 3 lat, które obecnie funkcjonują, pojawiły się w Polsce.
Na jakich zasadach odbywa się ten pokaz? To będą oceny koni, które będą się prezentowały i co wchodzi w skład takiej oceny? Jak się ocenia? No przecież każdy jest inny w zasadzie. Czy są jakieś kryteria, według których można wszystkich ocenić?
Zresztą jak zobaczymy na zdjęciach, te konie wszystkie są po prostu piękne.
Tak, to prawda. Konie arabskie, które będą prezentowane u nas, których skład oraz listę już znamy, naprawdę wszystkie są bardzo piękne. Jest to dość duży orzech do zgryzienia dla sędziów, którzy oceniają konie.
Mhm.
Każdy koń oceniany jest indywidualnie na ringu pod względem różnych kryteriów. Oczywiście to są określone standardy zgodne z przepisami. Każdy koń oceniany jest przez komisję składającą się z 4 sędziów. W tym roku, jak również w latach poprzednich, ta komisja składa się z sędziów spoza granic naszego kraju. W tym przypadku mamy Włochów, Belgów, Holendra oraz Niemców. I tak jak wspomniałem, według określonych kryteriów sędziowie oceniają konie. Jeżeli chodzi dokładnie o ocenę, to pod uwagę branych jest 5 kryteriów. Ogólny wygląd konia, czyli tak zwany typ, głowa i szyja, czyli te najbardziej charakterystyczne dla konia arabskiego elementy. Kolejne oceniane kryterium to kłoda, czyli tułów. Nogi są kolejnym elementem i ostatnim, piątym, ruch konia. Za każdy z tych elementów można otrzymać 20 punktów i takie sytuacje zdarzają się w pojedynczych przypadkach. Natomiast notą marzeń jest nota 5 razy 20 punktów, czyli 100 punktów, nota praktycznie nieosiągalna.
<laughs> Na razie.
Na razie, na razie.
A czy wybór tego najlepszego konia młodzieżowego jest jakąś przepustką dla niego do dalszej kariery?
Na razie.
To już jest takie powiedzenie, taka pieczątka, że to będzie koń, który no, może być w przyszłym W przyszłych latach najlepszy z najlepszych i może podbijać cały świat w zasadzie.
To są młode konie, tak jak wspomniałem, do trzeciego roku życia. Oceniane są najpierw w 12 klasach w podziale na klacze oraz ogiery, oczywiście również kryteria wiekowe. Następnie spośród tych koni, które wygrywają, zwyciężają w klasach, oceniane są w czempionatach, to już jest stopień wyżej i tutaj naprawdę już jest duża walka i spore emocje. A takim najwyższym stopniem wtajemniczenia podczas pokazu jest wybór najlepszego konia pokazu i tutaj naprawdę toczy się walka i ten tytuł otwiera naprawdę już szeroko wiele furtek na ringach pokazowych całego świata.
Czyli ten pokaz to jest takie trochę sprawdzenie się hodowców i ze stadnin państwowych, i prywatnych, i porównanie jakby swojej oferty i na jakim poziomie jesteśmy?
Tak, przede wszystkim o to chodzi i ja tutaj muszę dodać, że pokaz tego typu oceniający konie do trzeciego roku życia, który odbędzie się w Białce i który odbywa się od wielu lat w Białce, jest jedynym tego typu pokazem w Europie.
Czyli takie mistrzostwa Europy
Tak, takie
Juniorów.
juniorów.
Mistrzostwa Europy Juniorów w Białce na Lubelszczyźnie.
Tak to wygląda, ale to nie jedyne wydarzenie, jeżeli chodzi o Białkę w czerwcu.
Tak. Tutaj można powiedzieć, że ostro ruszyliśmy z kopyta i po pokazie koni arabskich tydzień później odbędzie się Narodowy Czempionat Koni Anglo-Arabskich rasy małopolskiej. Bardzo ważne wydarzenie <clears throat> dla hodowców koni anglo-arabskich w Polsce. A w kolejnym tygodniu międzynarodowe rajdy długodystansowe, czyli taka po dwóch pokazowych imprezach i wydarzeniach, które określiłbym jako konkursy piękności, coś naprawdę takiego pragmatycznego i sportowego, potwierdzającego zastosowanie w tym przypadku koni arabskich w życiu codziennym, a tutaj w sporcie.
Ja miałam kiedyś okazję i wielką przyjemność relacjonować no, słynną aukcję Pride of Poland w Janowie Podlaskim. To było bodajże z 10 lat temu i przyznaję, że no, to po prostu trzeba być na takim pokazie, na takiej aukcji i to zobaczyć, bo no, to jest jednak coś niesamowitego. Te konie są zupełnie inne. One, no, nawet jak się ruszają, to po prostu widać od razu. No i tak się też zastanawiam. Konie arabskie słyną z pięknego ruchu, z pięknego wyglądu. One są w zasadzie używane tylko do, no właśnie do czego mogą być używane? Do pokazów, do cieszenia oka, czy nie wiem, do jakichś też innych celów rekreacyjnych?
W Białce posiadamy obecnie prawie 160 koni arabskich i są to praktycznie wszystkie konie pokazowe, czyli tak jak wspomniałem, mis piękności. Ale staramy się, tak, same modelki i modele, ale od pewnego czasu staramy się zastosować, może to nie jest dobre słowo i określenie, Znaleźć przeznaczenie dla tych koni w życiu codziennym, czyli w nauce jazdy konnej, w rekreacji, w sporcie.
Czyli same modelki i modele.
A to nie będzie deprawacja?
Nie, nie, na pewno nie. Konie arabskie
Nie no, modelki też sport uprawiają.
<laughs> w tych dziedzinach sportu cieszą się ogromną, ogromną popularnością. Mamy aspiracje sportowe, bardzo duże aspiracje sportowe.
No tak.
Konie arabskie słyną z ogromnej wytrzymałości, biegają, potrafią przebiec w ciągu dnia dystanse podczas zawodów do 180 km. I to jest nasz cel. Chcemy takie konie hodować i formować je do sportu, ale to jest jeszcze inna działka.
Czyli wyścigowe.
Konie wyścigowe, czyli powiedzmy typowy służewiec, typowe partynice, ściganie się.
Mhm.
Tutaj chodzi o sprawdzenie wytrzymałości tych koni, czyli bieg na długim dystansie. Zawody, o których wspomniałem, będą u nas w Białce odbywać się na dystansach od 20 do 100 kilometrów.
I o tym pewnie jeszcze będziemy w naszym programie rozmawiać.
O tym na pewno będziemy, tak, o tym na pewno jeszcze będziemy mówić.
Dziękujemy serdecznie za wizytę w poranku między Wisłą i Bugiem. Pan Jarosław Skrzypek. O!
A teraz co na obiad?